W wielu przypadkach na pewnym etapie produkcji gier musi dojść do nieuniknionego, czyli wycięcia z niej części zawartości ze względu na pośpiech, zbyt ambitne plany przekraczające możliwości danego studia, czy po prostu na przestrzeni lat wizja pewnych rzeczy mogła się najzwyczajniej w świecie zmienić. I nie inaczej było z Wiedźminem trzy Dziki Gon. Z trzeciego Wiedźmina Redzi również wycięli mnóstwo wątków, w tym nawet główne. Wycięli też sporo postaci, potworów, o czym opowiedziałem wam zresztą na jednym z wrzuconych ostatnio na kanał filmów, czy misji. I pomimo, że wraz z aktualizacjami, między innymi tą next-genową, Redzi przywrócili nieco wyciętych dialogów czy zadań pobocznych, to znane są nam questy, które w ogóle nie pojawiły się ostatecznie w grze, chociaż wiemy, co się miało w nich dziać i jak miały wyglądać. I to właśnie siedmiu takich wyciętych misji będzie dotyczył dzisiejszy odcinek. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy więc od misji, która miała występować w pierwszej lokacji stanowiącej miejsce prologu Dzikiego Gonu, czyli w Białym Sadzie. Jej nazwa w angielskiej wersji językowej to Whispers Under the Bridge, czyli szepty pod mostem, i miała polegać na tym, że mieszkańcy Białego Sadu donoszą o odgłosach, szeptach i generalnie dziwnych dźwiękach dochodzących nocą z kierunku jednego z mostów w tej okolicy. Geralt mógłby klasycznie zbadać ten teren i jeżeli poczekalibyśmy tam do odpowiedniej pory, pod mostem pojawiłaby się baba wodna. I co ciekawe, owa baba wodna nie rzuciłaby się na nas z łapami, lecz moglibyśmy z nią porozmawiać. Podczas rozmowy miałoby się okazać, że w babę wodną zmieniła się kobieta, którą dziesięć lat temu zdradzał mąż, lecz kiedy ta była w drodze, aby złapać swojego męża z kochanką na gorącym uczynku, utopce po drodze wciągnęły ją do wody. Następnie baba wodna prosi, aby biały wilk przyprowadził do niej jej męża. Geralt może oczywiście odmówić, co skończyłoby się walką z potworem i towarzyszącymi mu utopcami, lub się zgodzić. Następnie nie pozostaje nic innego jak odnalezienie męża baby wodnej. Podczas rozmowy mężczyzna stwierdza jednak, że jego żona zmarła nie dziesięć, a pięć lat temu, a ponadto została pochowana na pobliskim cmentarzu. No i tutaj dochodzimy do momentu, kiedy Geralt musi podjąć decyzję, w czyją wersję wydarzeń wierzy. Jeżeli Biały Wilk posłucha baby wodnej i przyprowadzi do niej jej męża, jak tego określała, baba wodna wraz z utopcami wciągną mężczyznę do wody i znikną. W innym wypadku moglibyśmy po prostu wrócić do potwora w pojedynkę i go zlikwidować. A jaka byłaby ostateczna prawda? Otóż okazałoby się, że baba wodna nie była, tak jak twierdziła, żoną owego mężczyzny, lecz właśnie jego kochanką, z którą mężczyzna zdradzał swoją żonę. A jego prawdziwa żona nigdy nie dowiedziała się o jego zdradach i faktycznie zmarła pięć lat po śmierci jego kochanki. Przejdźmy dalej. Zapewne pamiętacie dziejące się w Novigradzie zadanie Niech żyje sztuka. Tak się składa, że początkowo nie miało to być jedyne zadanie, w trakcie którego Geralt ma możliwość zagrania w teatrze.
Redzi wycięli z gry zadanie o nazwie The Edge of Acting, czyli kraniec aktorstwa, które polegało na przedstawieniu przez Jaskra sztuki teatralnej na podstawie wydarzeń z opowiadania Na krańcu świata. Tego, w trakcie którego pojawia się Sylvan Tork i gdzie Bard dostaje lutnię od Toruviel. Jaskier oczywiście bardzo angażuje się w przygotowania do przedstawienia, lecz ma problem ze znalezieniem odpowiedniego aktora, który mógłby zagrać wspomnianego przed chwilą Sylwana, w czym pomóc mu ma rzecz jasna Biały Wilk. Niestety okazałoby się, że osoba, która mogłaby zagrać Sylwana, zmarła w nieznanych nam okolicznościach. Podczas gdy Jaskier i nieznany z imienia reżyser próbują znaleźć jakieś rozwiązanie tej sytuacji, Geralt ni stąd, ni zowąd proponuje, że mógłby zagrać w sztuce samego siebie, co jednak nie podoba się Jaskrowi i reżyserowi, gdyż ta rola jest już obsadzona. Zamiast tego proponują Białemu Wilkowi, żeby to właśnie on zagrał Sylwana. No i teraz gracz mógłby się zgodzić lub odmówić. Jeżeli się zgodzimy, Geralt weźmie udział w przedstawieniu i oczywiście w jego trakcie będziemy mogli wybierać jego właściwe lub błędne kwestie. Jeśli by się nam powiodło i wybieralibyśmy właściwe opcje dialogowe, Geralt otrzymałby po przedstawieniu nawet specjalną nagrodę, którą moglibyśmy pewnie potem postawić sobie gdzieś w Corvo Bianco. Z kolei jeśli wybieralibyśmy złe opcje dialogowe, to byłoby to pewnie z naszej perspektywy zabawne, lecz publiczność miałaby wygwizdywać Geralta. Jaskier stwierdziłby też wtedy, że obsadzenie go w roli Sylwana było jednak złym pomysłem, chociaż nawet według Barda ostatecznie wyszło zabawnie. Okazuje się, że początkowo zadanie przez czas i przestrzeń miało przebiegać nieco inaczej. Pierwotnie jednym ze światów, do którego mieli trafić Geralt i Avallac'h, miał być alternatywny Novigrad, który byłby ponoć cały porośnięty roślinnością i wyglądałby, jakby znajdował się w środku dżungli. Poza tym opowieść Ciri o jej podróżach między światami nie miała być jedynym nawiązaniem do świata innej gry Redów, Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, bo jeszcze innym światem, do którego trafić mieli Elf i Wiedźmin, miał być świat znany nam właśnie z Cyberpunka. Dokładniej mieli się oni pojawić na jednej z ulic w tym świecie, być może miała to być ulica w Night City, na której miał się znajdować pewien żebrak, któremu Geralt mógłby dać trochę orenów. Następnie Biały Wilk wraz z Elfim Wiedzącym przenieśliby się do następnego świata, ale nie byłby to koniec wątku wspomnianego przed chwilą żebraka. Otóż jego historia miała mieć swoją kontynuację w grze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gdzie żebrak miał się stać bardzo bogaty, a swoje bogactwo miał zawdzięczać temu, że jakiś przypadkowy facet dał mu złote monety z innego świata. Swoją drogą mogłoby to potwierdzać to, iż owa ulica, na której się spotkali, znajdowała się w Night City. Niestety Redzi zrezygnowali z tego pomysłu ze względu na brak czasu i zasobów potrzebnych do stworzenia tego wszystkiego w obu grach, tym bardziej, że już wtedy część Redów była skupiona nad stworzeniem stricte cyberpunka. Szkoda, bo według mnie był to naprawdę fajny pomysł i naprawdę super byłoby móc udać się w Cyberpunku do tego samego miejsca, w którym byliśmy wcześniej podczas grania w Dziki Gon. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie.
I wiem, że w sumie to, o czym teraz mówiłem, nie miało być zupełnie nową misją, tylko po prostu już istniejący quest miał wyglądać nieco inaczej, ale wydaje mi się, że to i tak wystarczająco ciekawa i duża zmiana, żeby was zainteresowała i żebym mógł ją podpiąć pod temat dzisiejszego odcinka. O kolejnym zadaniu wspomniałem na najnowszym filmie ze stoma ciekawostkami z wszystkich trzech wiedźmińskich gier, które ostatnio wrzuciłem na kanał, ale teraz poświęcę mu nieco więcej czasu. W zasadzie to nie wiem, jak miałaby się nazywać ta misja, ale zastępowałaby ona zapewne misję związaną ze Skialem, mającą miejsce w ogrodzie Frey na Skellige, czyli quest o nazwie Bezimienny. Otóż początkowo bratem Astrid miał być nie Skial, lecz młody chłopiec albinos z lekkim upośledzeniem umysłowym o imieniu Chwitr. Ogólnie chłopiec przez społeczność w swojej wiosce miał być uważany za dość niezwykłe dziecko, a Yennefer miała nawet podejrzewać, iż jest on źródłem. I jako że w trakcie poszukiwań Ciri Geralt i czarodziejka dowiedzieli się, że swego czasu ich podopieczna miała kontakt z Astrid, o której uważano, że poniosła śmierć w wyniku ataku dzikiego gonu na ich wioskę, Yen postanowiła zabrać młodego Chwitra do obozu druidów, aby ci odprawili nad chłopcem rytuał, który sprawiłby, iż ukryte zdolności chłopca przebudziłyby się siłą, a następnie Yen miałaby spróbować dowiedzieć się od niego, co się stało z Ciri. Co ciekawe, z obawy o życie chłopca, Geralt miałby sprzeciwić się takiemu działaniu, a Yennefer miałaby wtedy po prostu teleportować go gdzieś z dala od nich, żeby im nie przeszkadzał i w tym czasie czarodziejka i druidzi sami przeprowadziliby rytuał. Po dołączeniu do nich Geralta mielibyśmy się dowiedzieć, że druidzi wezwali już do siebie jarlów wraz ze swoimi synami, gdyż podczas rytuału Chwitr miał ujrzeć coś istotnego w kwestii wysp Skellige. Ale oprócz tego, co byłoby ważniejsze dla Yen i Geralta, Chwitr zobaczył także, że Astrid nadal żyje, lecz jest w śpiączce. Potem czarodziejka i wiedźmin wraz z chłopcem mieliby się wybrać do ogrodu Frei, gdzie mieliby zebrać zioła potrzebne do wyleczenia Astrid. I tutaj w zależności od tego, czy udałoby się nam zebrać właściwe zioła, Astrid miałaby następnie umrzeć lub zostać przez nas uratowana. Swoją drogą owe informacje pochodzą z materiałów Redów, które wyciekły w dwa tysiące czternastym roku. Kolejna misja miała nosić angielski tytuł It's a Setup i miała mieć miejsce na samym początku gry. Po ataku na kupca, jaki ma miejsce tuż przed naszą pierwszą wizytą w Białym Sadzie, mielibyśmy móc jeszcze zbadać zniszczony przez gryfa wóz, po czym znaleźć przynętę na gryfa przyczepioną do jakiejś strzały, co wskazywałoby na to, iż ktoś celowo napuścił gryfa na kupca i jego towary. Później podczas rozmowy z kupcem w karczmie mielibyśmy się od niego dowiedzieć, iż ten faktycznie podczas przejeżdżania przez koryto rzeczne usłyszał jakiś trzask czy walnięcie, ale myślał, że to po prostu wóz najechał na jakiś większy kamień w wodzie. Potem, jeśli wrócilibyśmy do miejsca zdarzenia, Biały Wilk mógłby tam jeszcze znaleźć dowody prowadzące go wprost do małego obozu myśliwych. W obozie jeden z myśliwych miałby z kolei przyznać, że to zrobił, a powodem tego miało być to, iż owy handlarz, którego napadł gryf, miał być zdrajcą współpracującym z Nilfgaardczykami. Po dowiedzeniu się tego wszystkiego moglibyśmy puścić myśliwego wolno lub go w jakiś sposób ukarać. Zapewne mówiąc po prostu o wszystkim handlarzowi, gdyż później moglibyśmy wrócić właśnie do niego i wyjawić mu prawdę lub zachować ją dla siebie. Ot taki krótki i prosty questik. Pewnie kojarzycie dwie postacie w Dzikim Gonie, które zostały niegdyś skompresowane w figurki przez czarodziejkę Koral i które odczarować w grze może Triss. Wychodzi na to, że ci panowie nie mieli być jedynymi osobami, na których zastosowano kompresję artefaktową. Chociaż osoba, o której za chwilę powiem, tym razem przynajmniej nie została skompresowana przez Koral. Zadanie miało nosić po angielsku nazwę The Thing in the Attic i wygląda na to, że miało być krótkim, podobnym questem, podobnym do tych przed chwilą wspomnianych. Geralt miał trafić na figurkę oraz pewne notatki w skrzyni z rzeczami znalezionymi gdzieś w Białym Sadzie, a następnie, kierując się wskazówkami zawartymi w notatkach, miałby dotrzeć do jednego z najpotężniejszych miejsc mocy w całej Temerii, które znajdowałoby się w jakiejś jaskini. Znajdująca się w niej magia miała być tak potężna, że Geralt musiałby zachowywać naprawdę wyjątkowe środki ostrożności, żeby nie skończyło się to dla niego utratą życia. I tutaj Biały Wilk miałby zastosować bardzo specyficzną taktykę, niespotykaną nigdzie w grze. Otóż miałby zaganiać do tej jaskini pobliskie koty. A gdy czworonogi zbliżałyby się już do tej jaskini, byłoby już łatwiej, bo magia tętniąca z jaskini sama by je do siebie przyciągała. Po co Geralt miałby to robić? Ano po to, żeby koty wchłonęły część znajdującej się w jaskini magii, co miałoby ułatwić Wiedźminowi jej bezpieczną eksplorację. W jaskini znalazłby zwłoki pewnego nieznanego nam z imienia czarodzieja, który poszukiwał mocy znajdującej się w jaskini, lecz zanim zdołał ją okiełznać, zginął. Czyli mamy tu do czynienia z dwoma związanymi z zadaniem postaciami. Człowiekiem zaklętym w figurkę i martwym czarodziejem w jaskini. No i nie wiem, w jaki sposób mielibyśmy się tego dowiedzieć, być może z jakichś notatek, ale ich historia miała być taka, że czarodziej, nazwijmy go czarodziejem X, czyli ten będący figurką, został w nią zaklęty przez czarodzieja Y, czyli tego martwego, który z nim rywalizował i skompresował go w figurkę, aby móc ukraść i przypisać sobie życiowe odkrycie czarodzieja X. Następnie zabrał ze sobą jego notatki i go samego zaklętego w figurkę, aby udać się potem do ostatniego miejsca badań w tej jaskini w Białym Sadzie. Lecz zanim tam dotarł, poszedł jeszcze do tawerny, gdzie się strasznie sponiewierał i zgubił tam notatki i figurkę. W ten sposób owe rzeczy wylądowały w skrzyni z rzeczami znalezionymi, a on sam, jak wytrzeźwiał, postanowił udać się do jaskini bez notatek, co skończyło się dla niego, jak widać, tragicznie. I tyle z tej historii. Potem Geralt mógłby jeszcze pójść z figurką do Triss, aby ta go zdekompresowała, lecz okazałoby się, że odczarowany czarodziej niczego związanego z tym wydarzeniem już nie pamięta. Potem Triss zabrałaby go ze sobą razem z pozostałymi czarodziejami do Koviru. Jeśli chodzi o ostatnią wyciętą misję w dzisiejszym odcinku, to ona również miała mieć miejsce w Białym Sadzie i miała być całkiem unikalna jak na Wiedźmina. Można powiedzieć, że prawie niezwiązana z wiedźmińskim fachem. Choć można by ją podciągnąć pod próbę werbunku do cechu lub chociaż promocję wiedźmińskiego zawodu. No więc podczas przechadzania się po Białym Sadzie grupka dzieciaków miałaby zacząć nas ewidentnie prowokować i zaczepiać, między innymi wyzywając Geralta od dziwaków. Biały Wilk mógłby wtedy zareagować i porozmawiać z dziećmi, a te zaczęłyby go od razu wypytywać o wszystko związane z wiedźmiństwem.
Czy to prawdziwa kusza, czy to prawda, że ma nadludzki refleks i tym podobne. A po rozmowie z Wiedźminem dzieci prosiłyby go, aby spotkał się z nimi w konkretnym miejscu o wyznaczonej porze. Moglibyśmy się wtedy zgodzić lub odmówić. Po wybraniu pierwszej opcji udalibyśmy się na spotkanie w tajnym klubie chłopców, mającym swoją siedzibę w jakimś domku na drzewie, w którym znajdowałoby się nawet kilka manekinów. Nie mam pojęcia, jak Redzi zbudowaliby domek na drzewie, żeby dało się w nim normalnie funkcjonować w grze. Musiałby być ogromny, ale nie bez powodu przecież ta misja została wycięta. Chociaż równie dobrze mogliby mieć jakąś tajną bazę w lesie, czy coś w tym rodzaju. W końcu kto nie miał w dzieciństwie tajnej bazy w jakichś krzakach i nie trzymał tam najlepszych patyków, co nie? No ale wróćmy do questa. Jak już wspomniałem, w domku na drzewie miałyby znajdować się nawet manekiny do ćwiczeń przygotowane specjalnie dla Wiedźmina. Geralt miałby zapewne zaprezentować na nich chłopcom wiedźmiński styl walki, czy coś w tym rodzaju. Jeśli chodzi o wcześniej wspomnianą kuszę, to chłopcy mieliby podrzucać w powietrze różne przedmioty, a Geralt miałby z niej w nie strzelać. Po trafieniu wszystkich celów miałby nawet otrzymać od dzieciaków nagrodę. Na końcu Biały Wilk miałby zaprezentować im nawet działanie wiedźmińskich znaków, między innymi rzucając igni na manekina. Potem jeden z chłopców zapytałby jeszcze Geralta, czy też mógłby zostać Wiedźminem i tu w końcu mogłoby się wydarzyć coś realistycznego. Geralt mógłby mu odpowiedzieć, żeby się lepiej zastanowił, bo wielu adeptom się to nie udaje i często giną w męczarniach. Na co chłopiec zareagowałby płaczem lub można by też powiedzieć mu, żeby poczekał aż dorośnie. No trzeba przyznać, że byłaby to jedna z bardziej absurdalnych misji, bo nie wyobrażam sobie, żeby Geralt robił coś tak niebezpiecznego i idiotycznego. Tak więc nie dziwię się, że została wycięta. Gdyby jednak znalazła się w grze decyzja o prezentowaniu dzieciakom wiedźmińskich umiejętności, z pewnością znalazłaby się w odcinku o decyzjach, których Geralt nigdy by nie podjął. To już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o wyciętych z gry misjach, które wam dzisiaj przedstawiłem i napiszcie, który quest chcielibyście najbardziej zobaczyć w oryginalnym Dzikim Gonie. Oprócz tego zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. Na razie.